Dzień dobry, moi drodzy. Słuchajcie, muszę wam pokazać, co dostałam.
To
Dostałam
bogini się.
boginię siewów. <laughs> Dostałam od naszych przyjaciół, których całuję. Nie, nie mam słów generalnie. <laughs> Tak. Także <clears throat> bardzo mnie to bawi. Słuchajcie, sprawdzam mikrofon bezprzewodowy, o którym mówiłam w poprzednim filmie. Się okaże, czy w ogóle będzie dobry dźwięk. Dobra, jakaś taka jestem dzisiaj wypluta. E, dzisiaj będziemy, słuchajcie, przygotowywać szklarnię pod pomidory. E, nie chce mi się bardzo tego robić. Bardzo. Ale nie ma wyjścia, bo już, słuchajcie, zbliża się termin sadzenia pomidorów, a my w tym roku mamy dużo pomidorów i ja nie wiem, gdzie ja je wsadzę wszystkie w sumie, bo za dużo chyba zrobiłam sadzonek, ale za to wszystkie są, słuchajcie, z nasion, które wysiewałam. Ja w ogóle w jednym filmie powiedziałam, że są z moich nasion. Nie chodziło mi o to, że ja je zbierałam, tylko w sensie moich, w sensie, że je miałam. <laughs> Bez sensu. Więc to były nasiona częściowo kupione, częściowo, które dostałam e, od zresztą e, kilku, e, kilkoro, nie, od kilku kobietek, e, które mnie oglądają. Także dziękuję jeszcze raz. E, I, mm, i co? Jestem nie do życia dzisiaj. Tak, i y, wszystkie nam pięknie rosną. Niektóre są jeszcze co prawda troszkę małe, ale to nie szkodzi.
Proszę obrócić, jak, żeby zobaczyli, jak, jak proszę.
Przepraszam, ale mam wam pokazać, jak nasze dziecko pracuje, proszę bardzo. Bo mi ukradł aparat. Właśnie tak pracuje. Co robisz, synu?
Wyrównuję ziemię.
Aha, okej. Akurat tutaj musisz, tak? Tutaj, tutaj akurat. Mhm, dobra.
Bo tutaj muszę.
Tutaj musisz, okej. No, no, no to, to wyrównuj. Dobra, już mi pozwolił nagrywać dalej. Słuchajcie. E, nie wiem, czy nie widać. E, tak, i e, będziemy sadzić pomidorki. Jeszcze nie dzisiaj, co prawda, bo czekam w tym roku chyba do dwudziestego, bo widzę, że ma być około sześciu stopni niedługo. Mm, więc nawet po dwudziestu może wsadzę w sumie, zobaczę. Plan jest w ogóle taki w tym roku jeszcze, że pomiędzy pomidory będę sadziła sobie melony i arbuzy, bo u nas na zewnątrz one nie rosną dobrze. E, I spróbujemy zrobić je w szklarni w tym roku, więc e, doczytałam się, że mogę wsadzić je sobie razem z pomidorami. Także taki jest plan. E, Idę, słuchajcie, najpierw wyczyścić szklarnię, najpierw muszę... Co muszę? Powiem wam, jak już będę robiła, co muszę.
Idealne.
Kradła mojemu mężowi koszulkę, ale podobno jest jakaś z plamami i powiedział, że mogę z niej zrobić roboczą.
No, idealne. <laughs> A nie
Dobra, moi drodzy, jesteśmy, słuchajcie, w szklarni. Coś wam pokażę. Minusy yy, ściółkowania słomą. Zobaczcie. Zboża nam wyrosły. I tu, jakie piękne. Co to jest? To jest pszenica? Pszenica chyba, nie? Ja nie wiem, poza mnie żaden rolnik, słuchajcie. Także yy, minusy słomy to są właśnie takie kiełkujące ziarenka zbóż. No, słuchajcie. W tym roku posta- No nie jest wysoko. W tym roku postanowiłam rezygnować ze sznurków. Te są bawełniane, więc one się pięknie urywają. Dlaczego? Dlatego, że te pomidory rosną nam tak wielkie tu. Co? Dziecko się śmieje z durnej baby. Że słuchajcie, wolę w tym roku spróbować styczkami. Mam jakieś tam takie duże bambusowe i mam mnóstwo badyli leszczynowych. Więc mogę sobie spróbować w tym roku tak, bo w zeszłym roku po prostu mi się przewracały tutaj te pomidory. Także zrywam to, co tu jest, bo to i tak się pourywa pewnie, prędzej czy później. Zobaczcie, taka jestem silna. Właśnie taka. Prawda jest taka, że te sznurki już generalnie są słabe bardzo. Moje dziecko robi taką furorę, znaczy nasze właściwie, w naszych filmach, że chyba muszę zabronić mu się pokazywać, bo po prostu, e, wiecie co? Zabiera całą e, waszą uwagę. <laughs> Oczywiście żartuję. Cieszę się, że polubiliście naszego malca. Jest małym szaleńcem. Nawet koniczynkę tu mamy, słuchajcie, wszystko, wszystko. Jest tak sucho tu, podlewałam ją dopiero dwa razy chyba. Uwaga, szaleniec. Uważaj na aparat. To bierz słomę na taczkę. No i przyjechał mały diabełek. Bierz te sznurki stąd. Patrz, jaką masz silną matkę. Patrz. Silna matka? Wszystko super w ogrodnictwie, nie? Ale takich robót nie lubię najbardziej. E... W sensie przygotowywania szklarni nie lubię najbardziej. Tutaj, słuchajcie, były zioła, ale nie polecam sadzić, pff, suszyć ziół w szklarni, bo żółkną i są niedobre. No.
Zobacz na to.
No.
Zobaczcie na to wszyscy!
Kuba, majtki ci wystają!
<laughs> Okej. Mama, przecież jesteś silną matką.
To dobrze chyba, co?
Tak, a tak.
Jestem silną matką? Jak to jestem silną matką?
Wow.
Wow.
Mama!
Twoja matka kiedyś dużo ćwiczyła sobie. O mój Boże! Stare dzieje.
Stare gieje bamboleje. O ty tak zrobiłaś?
Popisuję się.
Uwaga, uwaga. Jak, jak zrobimy już cały film, to nie wiem co. Nie, nie, no nie. Tylko, no, mama mnie wtedy powodzi. Mama mnie wtedy powodzi i, ym, i, a, i ja też jeszcze trochę popracuję. Ym, i no dobra. To jest woda z tej gnojówki, która tu była i trochę piasku z tej gnojówki, takiego zamoczonego i słoma.
Co będziesz tam robił?
Wylewał au, i to nazwałem słomowa gnojówka.
Hmm, okej, to co? To poprawia roślinki tu, tak?
Tak.
Okej.
Nie, musi tutaj trochę poprawić.
Super, synu. Pięknie na trawkę, ekstra.
A tu jeszcze to. I resztka tej wody.
Ekstra, synu. Super. Dziękuję ci bardzo za tą gnojówkę na naszym pięknym trawniczku. Dzięki.
No, proszę, bo od niej wszystko o, o dobrze rośnie.
Okej. Okej. Idziemy jeść obiad?
Eee.
Będzie na herbatkę. Na razie, słuchajcie, zrzucam tą słomę obok kompostowników, bo będziemy robić nowe komposty w tym roku. I na pewno nowe kompostowniki, więc mam nadzieję, że, że zrobimy chociaż dwa. Jak nie, to może jeden. W każdym razie już chciałabym sobie później to układać warstwami, tak jak zawsze. A dwa kompostowniki i tak musimy przerzucić, bo tutaj jest bardzo dużo zielonych rzeczy, a mało suchych, więc będzie trzeba to i tak jakoś poprzerzucać.
G- ale na razie musimy zrobić to, że ty pierdzisz, a ja...
Tak, ale to najpierw powiedz, na czym będziesz grał i tak zrobimy.
Okej.
No powiedz, na czym będziesz grał?
Okay. Dzisiaj tata i ja będziemy grać na gitar.
Kuba będzie grał na didgeridoo. Na razie to krzyczysz. Zagraj. A po pierwszych występach zagra mistrzyni didgeridoo Katarzyna Boryń.
Nie będę grała! Nie będę grała!
Zapraszamy.
Będzie grała.
Bu.
Mogę wydać jeden dźwięk.
Proszę bardzo.
Tutaj?
Kiedyś próbowałam grać na didgeridoo, ale zaprzestałam naukę.
Bo się śmiała.
Jedyne co potrafię to...
Nie, nie tak potrafi. Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Rytm wystukuj.
Dziękujemy za piękny koncert. Bilety dwieście złotych online.
Po tym jakże pięknym koncercie e, stwierdziliśmy, że czas skończyć to wszystko. E, I tak, szklarnia jest wysprzątana. Tutaj te sadzoneczki sobie przestawię za chwilę. I teraz zabieramy się za rzucanie kompostu, moi drodzy. Także jedna z najgorszych rzeczy, które musiałam zrobić, już jest praktycznie za mną. Idziemy patrzeć.
Trzymaj mi moje kule.
Jakie kule?
No. Jestem...
Chyba pały jakieś takie.
Nie, jestem staruchem, to są moje kule.
<laughs> Dobra. Nie staruchem, tylko staruszkiem jak już.
Staruch.
Słyszysz?
Tak.
Staruszkiem jak już.
Staruch.
Idzie pan z kompostem. Proszę do ostatniej grządki, proszę pana.
To to jest to znaczy ostatnia grządka.
Yy, na samym końcu po lewej stronie.
Okej.
Rozumiemy się? Tak. Ja go sprawdzę. Jak nie, to będę go pałami czaskała po tyłku. Poczekaj, synu, bo muszę kontrolę zrobić. Patrzcie, jaki se sprzęt naszykował. Musimy w końcu to wyrównać to jakoś. A jak, jak będziesz zjeżdżał z tego?
Dam radę.
Mama daj moje kije.
<laughs> Staruszku. Mój mąż jest dzisiaj zmęczonym człowiekiem.
Co? Dlaczego?
A nie jesteś zmęczony?
Nie.
Ała, Jezus, wsadziłam sobie grabie w zęby. <laughs> Ała. Słuchajcie. Mam nadzieję, że dwie taczki na jedną grządkę wystarczą. Myślę, że wystarczą na luzie. E, mam ostatnią pryzmę kompostu, bo mam jeszcze jeden, ale jest trochę nie do końca przerobiony. E, zobaczcie, plastik wszędzie, nawet w takim kompoście, który sami robimy. Cały czas o tym powtarzam. Chociaż fakt jest go na pewno mniej. Jakie żuczki. E, niż w kompoście takim z kompostowni. Tak podejrzewam przynajmniej, bo z tego co słyszę e, od ludzi, to dosyć dużo jest plastiku w tym e, z kompostowni. E, no i generalnie plan jest taki, słuchajcie, że na ten kompościk teraz, mm, jak Wam już mówiłam wcześniej, e, będziemy kładli linię kroplującą, e, którą za chwilę zamówię, <laughs> bo jeszcze jej nie zamówiłam. E, No i słuchajcie, pomidorki i sianko. Albo sianko i pomidorki, właściwie tak. Tak będzie lepiej. O, proszę bardzo. Nawet może mniej niż dwie, ale nie, będziemy dawać dwie, będzie trochę więcej. Wychodzi tutaj warstwa, takie ja wiem, z pięć centymetrów może. Tutaj już było nawiezione w zeszłym roku, więc nie muszę się jakoś tak spinać bardzo, żeby było tego strasznie dużo.
To jest, słuchajcie, nasz kompościk, który mamy od zeszłego roku i wygląda on tak, więc całkiem spoko. I nie przesiewamy go już. Stwierdziłam, że mi się nie chce przesiewać kompostu i nie robię tego już właściwie od zeszłego, od zeszłej jesieni. Tak, słucham, mężu? Nic, nic?
Nie, nie do kamery.
A, okej. <laughs> Mężu, mężu?
Ale, ale będziemy musieli przesiewać.
<laughs> Powiem, okej. Synu, ty już też masz załadowaną taczkę, więc myślę, że czas y, y, ruszać.
Wyjechać.
Dawaj, ja będę podążała za tobą.
Dobrze, ale jak wrócę i nie będę miał już taczki w rękach, to biorę kulę, bo jestem staruchem.
<laughs> Okej. No dawaj, ciśnij. No go, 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 go!
Kubusiu.
Kuba, co ty robisz?
Podrapałem się po pupie.
Dobra, ciśnij, mały, ciśnij. Do szklarni, do szklarni, kolego. Zobaczcie, jaka jestem cwana, wykorzystuję moich chłopaków. Synu?
Staruch nie ma siły.
No jedź przecież, że synek. Przejechałeś pięć metrów. Dzień dobry, panie kocie. Ma pani coś do powiedzenia? Kici, kici. Masz coś do powiedzenia, Rudziaszku, słodziaszku? Nie? Nie? Masz brudne ucho, kocie, masz brudne ucho. Idziemy. Poczekaj, pomogę ci. Poczekaj, pomogę ci. No, dawaj. Okej, na sam koniec, synu, na sam koniec. Dobra, i teraz dasz radę to przerzucić?
Gdzie?
No do, do grządki musisz to wrzucić.
Do tej?
Czekajcie, muszę mu chyba pomóc. No, no.
Do tej? Staruch da radę.
Staru da radę. No, dawaj, dawaj. Jest, brawo! Pięknie. Będzie z ciebie robotnik.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Zasuwaj do taty po następną porcję.
Ale jestem staruchem, tato.
Nie wiem, skąd nasze dziecko wzięło to, że jest starcem. <laughs> Staruszkiem. Nie wolno mówić staruchem.
Staruch.
Kiedyś będziesz staruchem, to będziesz krzyczał, że mają tak na ciebie nie mówić. Idź. Idź, policjancie, idź. O, jedzie następny.
Jestem...
Tam jedzie staruch.
O, o.
Chciałam powiedzieć, że nasz syn pięknie wrzucił kompost do y, skrzyni.
Cieszę się.
Skrzyni? Grządki. Patrz, jaki ładny kompościk. Mąż też całkiem ładny, nie? Fajny, fajnego mam męża, nie? A, zawstydziłeś się trochę? E? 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 Czerwone, czerwone pucki się zrobiły? E? E?
Piłeś coś, jak nie patrzyłem?
<laughs> Niestety nie. Jestem abstynentem.
To jest taczka numer dwa i to już wystarczy na jedną grządkę.
Chcę tylko powiedzieć, że policzyłaś, że pięć minut, pięć minut na taczkę potrzeba, tak?
Że ja tak zrobiłam, no.
pięć minut. Powiedziałaś mi, że to zajmie pół godziny, nie?
pięć razy sześć? trzydzieści pięć minut.
A ile taczek jest do...
Ile jest? pięć razy sześć, trzydzieści pięć.
<laughs> pięć razy sześć jest trzydzieści. A ile jest, ile jest taczek do jednej grządki? Dwie czy jedna?
Dwie. A, to było razy dwa. Dobra, to musisz się sprężyć po prostu. Jak zwykle żona matematyk. pięć razy sześć, trzydzieści pięć.
I pięć, a dwanaście razy pięć to pół godziny. Wszystko jasne.
W międzyczasie, słuchajcie, Krzysiu mi wozi kompost. E, wsadzę moje dalie, które są ogromne. Zobaczcie, ja je podpędziłam. E, zaczęłam je pędzić dosyć szybko. Znaczy szybko, no tak jak powinnam teoretycznie. Ej, zobaczcie, co tu się dzieje. Muszę je teraz jakoś sensownie podzielić. Tu jedna już widzę, że mi się złamała. Mają trochę za sucho, muszę je podlać. Chociaż je podlewam codziennie w szklarni, ale jednak w szklarni jest ciepło bardzo. I wsadzam je sobie koło szklarni, tak jak w zeszłym roku. Tutaj w ogóle, o, widzę, że jakaś jedna jeszcze wylazła późno bardzo. Też ją wsadzę. Co tam, synek?
No to wjeżdżam.
Aha, okej, no to wjeżdżaj. To są dalie, które wykopałam w zeszłym roku i dokupiłam jeszcze trzy, ale są w innych donicach. Mam jeszcze jedną z zeszłego roku. O nie, urwałam przez przypadek. Ech, to nic. Mm. No i chyba mi się tu nie zmieszczą wszystkie. Będę musiała znaleźć już kolejne miejsce na nie, bo pięknie się porozrastały. One to, jest, to są różne dalie. No, ale korzeniska to mają, słuchajcie. O, tu jest coś, co nie pykło. Ale puszcza korzenie, wsadzę to, słuchajcie. O Jezu, ale ma sucho jak wiór. Trzy, dobra, tu jeszcze będą te i tu jeszcze jedną mogę wsadzić.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Te dalie na pewno będę musiała podwiązać, tu już widzę. A propos dalii, słuchajcie, to dalie to też są takie kwiaty, których ja generalnie nawet nie myślałam o tym, że będę miała kiedyś je w ogrodzie. E, o nie! A to i tak było w sumie połamane. E, bo wiecie, ja zawsze sobie myślałam, że a, za dużo bawienia się z tym wykopywaniem i tak dalej. Ale to nie do końca tak jest, bo jak się ma taką rabatę na przykład, gdzie są same dalie, no to właściwie nie ma problemu, bo to wykopanie to jest chwila w sumie. E, pędzenie nie jest konieczne. Ja sobie pędzę, no bo skoro mam możliwość w szklarni to robić, no to to robię w szklarni. Bo w zeszłym roku pędziłam w domu, natomiast w tym roku, jak wiedziałam tylko, że jest mróz, no to je zabierałam do domu, a tak to je trzymałam cały czas w szklarni. E, no i słuchajcie, wcale nie jest tak, że, że to jest jakoś strasznie dużo roboty przy nich. Nie, nie, nie. Tak naprawdę tylko wsadzenie I tyle. Także polecam, dalie są piękne. Sadzimy to, zobaczymy, czy coś z tego wyrośnie. Jezus, potwór jedzie. Słuchajcie, dalie wsadzone. Mikrofon ci dać? Dobrze. Poczekajcie, bo nasz syn coś tutaj chce pomamrać do was. Proszę bardzo. Chciałam powiedzieć, że nasze dziecko dzielnie tutaj cały czas wozi kompost z tatą.
Tak. E, I, i, um, i jak no, znaleźliśmy tu skorupkę ślimaka ze skorupą, to nie był ślimak, tylko pusta skorupka.
Co chciałeś powiedzieć? Mhm. I co w związku z tym?
Y, mama wyrzuciła tam, a poleciało, odbiło się tutaj od szklarni i poleciało znowu na kompost.
Mhm. Czyli nie wyszło za bardzo mamie.
No raczej nie. A, a przecież jesteś silną matką.
Coś wam chciałam pokazać, słuchajcie, bo zostało mi jeszcze tylko podlanie. Nasz piękny, brudny mauser. Słuchajcie, ee, zobaczcie, jak jest mało wody. Tu. Bardzo długo u nas nie padało, jest bardzo sucho. Znowu. Natomiast podobno dzisiaj ma padać. Zresztą jest taka pogoda, że rzeczywiście wygląda tak, jakby miało padać, więc kto wie, może będzie padało. I ma padać przez kilka dni, natomiast
Popatrz mnie.
syn chce, żebym go woziła w jego małej taczce. Zaraz spróbujemy. Natomiast już jest bardzo sucho. Znowu, tak jak w zeszłym roku. Idę powozić dziecko, bo krzyczy. Krzyczy do matki.
Two, three.
Trzymasz się? Nogi do góry. Do góry nogi. Ale do tyłu się musisz przechylić. Mnóstwo pędraków. Słuchajcie, i Podobał mi się aparat, więc <laughs> mikrofon. Więc mam nadzieję, że mnie słychać, bo nagrywam bez mikrofonu. Słuchajcie, jestem e, naiwna bardzo, bo wierzyłam w to, że nie będzie ślimaków u nas. Zobaczcie, przed chwilą przeszłam się po rabatach. Jak ma, oglądacie mojego Instagrama, to widzieliście, że wysadziłam sobie już rośliny kapustne. Zaraz Wam pokażę. Natomiast patrzcie się, co znalazłam. Niestety, mimo tego, że było bardzo ciepło, pojawiły się ślimaki i zeżarły mi już jednego brokuła i jedną kapustę. Mimo tego, że były całkiem duże rozsady już. Także zobaczymy. No nic, muszę je gdzieś teraz wyrzucić. Zobaczymy, jaka będzie walka w tym roku, słuchajcie, ze ślimakami. W zeszłym roku na szczęście u nas nie było, w ogóle nie mieliśmy problemu do tej pory ze ślimakami. To jest pierwszy rok, kiedy pojawiła się ich taka ilość, słuchajcie, bo przeszłam się po jednej grządce i to jest i tak, ja wiem, że to jest malutko, bo wiem, że mm, są ludzie, którzy zmagają się z jakimiś horrendalnymi ilościami. Natomiast, słuchajcie, pierwszy raz zaczynam walkę ze ślimakami. Także super. Wracając do szklarni, słuchajcie, szklarnia jest już cała w kompoście. Idealnie wystarczyła nam jedna pryzma na całość, więc sporo, ale dałam e, chyba nawet więcej niż pięć centymetrów. Daliśmy właściwie, bo Krzysiu mi bardzo pomógł. Mm, myślę, że może nawet z osiem centymetrów gdzieś jest tego kompostu. W dwóch ostatnich, w, właściwie w dwóch pierwszych, jak się wchodzi do szklarni, to, to, to jest troszeczkę mniej, bo już tak dosłownie na styk tego kompostu było, więc musieliśmy troszeczkę minimalnie dosłownie dać mniej do tych dwóch, ale to nie szkodzi. Gdzie mi tu wyłazisz, sio? Zaraz ci jakieś ptaki zjedzą. No i słuchajcie, co? I teraz zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą. Czy nawadnianie kropelkowe dawać na siano, czy dawać bezpośrednio na kompost? Bo z tego, co czytałam tam sobie na aukcji, na której chcę to kupić, to jest tam napisane, że czasami się zatykają te dziurki, więc stwierdziłam, że chyba na siano lepiej. Więc jeżeli ktoś z Was już robił w ten sposób, to znaczy jeżeli ktoś z Was uprawia pomidory i przykrywa sobie dodatkowo kompost czy ziemię, zależy w czym sadzicie, sianem albo słomą, to jeżeli używacie nawadniania kropelkowego, to dajcie mi proszę znać, czy kładziecie to nawadnianie, nawadnianie na siano, czy tam słomę, czy pod. Ja myślę, że dam na, właśnie żeby się nie zatykało, ale w sumie nie wiem jeszcze. Także jak macie jakieś sugestie, to chętnie posłucham. I tyle. Lecę, słuchajcie, do domu, wracam do pracy. Dzisiaj trochę czasu zajęło nam naszykowanie tego wszystkiego, no ale musieliśmy. Także poświęciłam trochę mojej pracy i teraz będę siedziała do pewnie pierwszej w nocy, jak codziennie. I słuchajcie, działała, bo sezon się zbliża, ludzie chcą dobrze wyglądać.
A ja muszę, słuchajcie, spełniać ich marzenia. Ale tutaj zrobiłam reklamę teraz po prostu. Żartuję oczywiście. Po prostu muszę wracać do pracy. Mam brudne ręce. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki, że jesteście z nami. Na wszystkie komentarze, słuchajcie, staram się odpisywać, tylko jak widzicie, z czasami kilkudniowym, kilkunastodniowym opóźnieniem. Ale to tylko dlatego, że robię to tylko wtedy, kiedy naprawdę mam chwilę, a to się bardzo rzadko ostatnio zdarza, więc wybaczcie mi, że tyle to trwa. Natomiast czytam wszystkie komentarze, na wszystkie staram się odpisywać, tylko czasami po prostu musicie na to troszeczkę poczekać. Tyle. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam udanego sezonu i widzimy się w kolejnym filmie. Mua! Pa, pa!